Mamy mega świnie, zaraz ją rozbijemy, tylko pamiętajcie o subskrypcji na kanale, o łapce do góry. No i wpadajcie na mojego TikToka Siemaziom, na Instagrama HDRO20, a my lecimy. Uwaga, rozklepujemy ją, pyk. Okej, dobra, dobra, mamy, uwaga, 44 błyskotki, 233 monety i 92 punkty mocy. Uwaga, mityczny, mityczny od razu jest mityczny Tik! Tik mi dropnął. Ej, widzowie, Tik naprawdę spoko. Ja nie miałem Tika ogólnie. Możecie się zdziwić, ale nie miałem Tika. Uwaga, dobra, epicki i tu mamy emotkę do Cordeliusa. Kurde, rzadki. No już nie spodziewam niczego, bo tu wiecie, Tik już był, no to wiecie. Uwaga, znowu rzadki, kurde. Mityczny, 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 uwaga. Czy to jest kieł? Jaciek, co jest? Kieł? Ej, dobra, kieł mi dropnął. Ja w to nie wierzę. Co jest? Jak ja dzisiaj farta mam? Ej, dobra, nie, to jest w ogóle powalone. Mroczny kieł ci pokazuję, nie. Ale no widzowie, mocno traf. Dobra, od razu wybieramy sobie kieła i go testujemy. Ulepszymy go, bo naprawdę powiem wam, no nie wiem, no to po prostu, on, ja nie wiem, jak to się stało, nie? Ale z mega świni takie mocarne rzeczy. Dołączajcie do naszego klubu, to też będziecie mieli takiego farta. No dołączajcie do naszego klubu, a będziecie mieli też farta. Na pewno będziecie mieli farta. A dobra, my sobie robimy starcie duo. I uwaga. No takie boty nam wybrał, no ale wiecie, ja jeszcze nigdy nie grałem i chcę przetestować właśnie tego kieła. Chcę przetestować kieła. Fanga chcę na pewno przetestować, więc no na pewno zostańcie do końca, bo jeszcze tikiem zagramy. No, o, nie wiem. Naprawdę dzisiaj mam jakiegoś farta, niezwykłego jakiegoś farta. Ja nie wiem, widzowie, co się dzisiaj stało, nie? A taki bam, bam, bam i nagle szybki strzał, widzowie, i mamy kieła. Naprawdę powiem wam, że mega, mega się cieszę. Ogólnie ja kieła bardzo chciałem. Kiedyś, znaczy ogólnie chciałem zawsze kieła. No patrzcie, on to no hita po prostu rozwala i mamy wielkie starcie. Nie no, widzowie, patrzcie, Penny, no Penny łatwiutko, nie? Sobie jeszcze ulcika, dobrze. No i widzicie, to jest po prostu Essa z kiełem, nie no. Widzowie, kurde, ciastek 8-3, nie zapraszaj mnie teraz. Naprawdę powiem wam, że naprawdę jest mocno.
Dobra, zagramy jeszcze jedną sobie rundę tak naprawdę. No bo jest mega mocno, jeśli chodzi o te trafy. Napiszcie, co wam dropło. A tym bardziej jak jesteście w moim klubie, to napiszcie, co wam dropło. Na pewno jakieś fajne rzeczy, bo na moim klubie to tylko fajne rzeczy dropią. Więc polecam wpadać. No i co? My jeszcze sobie tutaj jedną rundę fangiem zagramy. No i jeszcze zagramy sobie tikiem, nie? Tikiem na pewno jeszcze musimy popykać. Musimy pam, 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 też szybki strzał. Musimy rozklepać każdego też tikiem, nie? Więc no na pewno zostańcie do samego końca, oglądajcie odcinek do samego końca, bo ta mega świnia po prostu, ja nie wiem, ona była chyba jakaś, ona miała boosta czy coś, no bo naprawdę nie widzę innej opcji. Patrzcie, mamy 10 power cubesów, no i teraz lecimy na tą Penny, no i w sekundę ją rozklepiamy. No patrzcie, pyk, no i mamy ją, nie? No przecież, no nie wiem, jak to w ogóle to jest, naprawdę. Kieł bardzo lubię i to chyba jest drugi mój ulubiony zadymiarz, bo oczywiście ulubiony to jest Spike. Może Spike nie jest taki dobry, ale no zawsze lubiłem jakoś, znaczy nie, że zawsze, ale ostatnio bardzo polubiłem Spike'a, no więc na razie tak to wygląda. Ale tu mamy, widzę, Sandy. Nie no, Sandy to też powinno być łatwiutko. Patrzcie, robimy tutaj ulta, no i mamy wszystko załatwione. No nie no, widzowie, to jest po prostu, nie wiem, ten zadymiarz to jest ten. O, jeszcze mamy Star Dropikę. Dobra, 50 monet. No spoko, mogło być lepiej, ale okej. I teraz weźmiemy sobie Tika, bo Tika jeszcze sobie na jedną moc, bo nam tylko tyle starczy. No i zobaczymy, czy widzowie to w ogóle odda ten tik, czy ten tik będzie spoko. Tego totalnie nie wiem. Musimy oczywiście to stestować. No i dobra, pyk, mamy, rozklepujemy tą oto skrzyneczkę. Teraz tu idzie Leon i Rosa. Dobra, pięknie. Okej, pyk, mykens, pykens, dobra. Teraz bam, bam, kurde. Nie, no z Tikiem się tragedia gra. Nie, widzowie, Tik to jest, no nie wiem, nie przepadam już za Tikiem. Ogólnie nie lubię Tika, moim zdaniem. Ja wolę Kieła, widzowie, na pewno będę na nim wbijał 25. rangę. Chociażby 20, nie? Więc tak jeszcze może na zakończenie. Zaproszę was do klubu, na mojego klubu. No i zagramy sobie jeszcze jedną rundę na nokaucie. No na nokaucie zagramy sobie, a może zadyma.
Dobra, nie no, knockout niech będzie i lecimy. Bo naprawdę, widzowie, jeszcze muszę przetestować moce kieła. No na pewno będzie trzeba też testować Star Powery, ale to na pewno i gadżety ogólnie. Star Power i gadżety na pewno będzie trzeba przetestować, jakie on tam ma. Uwaga, Amber i tutaj w ogóle mamy ten Franka, no i to Franka w sekundę pokonuje, patrzcie to, teraz robię taki ulcik, no i pięknie, już tylko został, no i Essa, nie? To jest Willow, nie wiem, teraz nie wiem, kto to był, ale dobra. Mamy na pewno na rundce Amber, Franka i Willow chyba, ale nie wiem na pewno, nie wiem, czy to jest Willow, muszę potem spojrzeć. Ale nie, no przecież my mamy taką Essu, nie, nie, no patrzcie. Tutaj normalnie pyk, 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 okej. No i jeszcze to dojeżdżamy, no i mamy, nie, no to jest po prostu, ja nie wiem, to jest za bardzo OP. Za bardzo OP. Jeszcze odbieramy sobie Star Dropa z karnetu. Uwaga, rzadki, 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 bardzo rzadki. No, widzowie, już nie potrzebuję tutaj nic takiego lepszego. Dobra, 200 jeszcze monet, naprawdę bardzo fajnie. No i co, to było na tyle już. Pa, pa.